Cześć, witajcie w następnym odcinku. <clears throat> Dzisiaj chciałem się podzielić wrażeniami na temat łożysk Sigliduru. Na tą chwilę bardzo wszystko fajnie jeździ, zresztą jeździ tak jak powinno. Na pewno drukarka ciszej, troszkę jest cichsza w porównaniu do tych już moich zjeżdżonych łożysk. No i myślę, że teraz drukuję z ABS-u, drukuję sobie tą część, mocowanie silnika osi X. O, mam temperaturę 255 stopni, 100 stopni nagrzania stołu i drukuję ABS-em z naszej polskiej firmy Devil. Co jeszcze? Co chciałem powiedzieć? Chciałem Wam powiedzieć o może nie sposobie, tylko po prostu jak zaradzić sobie z odczepianiem, odrywaniem się ABS-u od stołu. Wiadomo, że ABS się kurczy. Czasem lubi odstrzelić tam z jednej strony, czy całkiem odejść. Wystarczy sobie zakupić. Ja kupiłem taki, jest to dostępne na Allegro, DIMAFIX. Fajny taki klej w sprayu. To jego mamy 400 ml, czyli myślę, że na długo, długo wystarczy. Wystarczy spryskać stół. To jest też nieważne, czy to mamy oryginalną Prusę, tą powłokę, co się wszystko ma jej trzymać. Chociaż w realu to tak jest nie zawsze do końca takie piękne. Czy tam ktoś używa podstawy jako szkło. Spryskujemy Dimafixem. To ładnie nam się wtedy wydruki przyklejają. I po zakończeniu wydruku po prostu te wydruki nam spokojnie, łatwo po wystudzeniu stołu można je łatwo oderwać. Po prostu ten klej ma im wyższą temperaturę, tym mocniej trzyma. O, tutaj pokażę, jak to lecę z ABS-u. Mamy duże wypełnienie tego. Chciałem zrobić twardsze, bo tutaj mi szczeliło. I a już tak na wszelki wypadek Żeby mieć w zapasie. No to ostatnio ten poprzedni filmik to drukowałem tą część z tyłu, co są mocowane łożyska. Co jeszcze wymieniłem? O, może powiem tak, co wymieniłem na przykład w drukarce, co dodrukowałem. Dodrukowałem na pewno mocowanie Y, osi Y, jeżeli chodzi o trzymanie, mocowanie silnika. Po prostu pękło te oryginalne. Może tutaj pokażę, może ładnie wyostrzy. O, jak tutaj widać pod światło, są duże, znaczy duże, jest małe wypełnienie. Po prostu ta część. O, no i ta część mi po prostu po naciąganiu paska oderwała się, pękła. No ale ją mam gdzieś tutaj. O, już wam pokazuję. O, tak to wyglądało. Ja puściłem sobie 100% wypełnienia na takie mocne, czy tam gdzie jest jakaś tam siła, czy tam na naciąganie paska, czy tego. Odżałuję parę gram ABS-u, troszkę dłużej będzie drukować, ale już powinno to trzymać. To jest oryginalne, to widać jak to jest puste w środku prawie. Co tam? Myślę, że <coughs> w następnym odcinku, może w następnym, czy nie w następnym, ale będę robił klosz. Klosz, czy tam taki sześcian po prostu z folii pół milimetra sobie zrobię taką całą osłonę drukareczki, to żeby to ciepło nie uciekało. Mam dość chłodny garaż, no może teraz mamy mniejsze mrozy, no to mam około 13 stopni. Przy większych mrozach mam 9 stopni, no to no szczela ten ABS i szczela może dużo szybciej jak wiadomo w warunkach pokojowych. Myślę to zamknąć, tą całą drukareczkę i raz, że się nie będzie na nią kurzyć, drugi raz ta temperatura od stołu zostanie i myślę, że będzie lepiej. O, a przy okazji pokażę Wam, o, jak sobie tyranozaura kiedyś druknąłem.
Powiem Wam, że nie wiem, jakie są ustawienia, bo ściągnąłem gotowego, chyba gdzieś tam ze strony Prusy. Oryginalny plik, ten G-kodę. I na jakich ustawieniach to nie powiem. To jest drukowane z PLA. Może z daleka będzie to ładniej. No i to było w takiej pozycji. Było wszystko od spodu wzmocnienia. O, takie troszkę mankamenty są tutaj na krawędzi tej czaszki, bo po prostu ona się przylegała do stołu i wtedy szło w górę. Z jakości drukarki jestem zadowolony. Jestem zadowolony, bo no naprawdę fajnie to chodzi. Też nie miałem styczności z innymi, to więc też nie będę oceniał, bo nie mam porównania. Kupiłem tą drukarkę oryginalnie z Czech. Przyszła do mnie chyba za 3200 zł z wysyłką. No i samemu do skręcenia. Odpukać. Jak na razie jest, jeżeli chodzi o części, czy tam o mechaniczne, jest wszystko ok. Wiadomo, tam wymiana łożysk to już wymieniałem, to się bawiłem z tym. Ale tak to jest ok, chociaż raz miałem awarię, ale to powiem już w następnym odcinku. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do jakichś komentarzy, może jakichś sugestii, jakichś rad na temat druku. Też się bardzo przyda, jak i może i mi, tak samo może innym oglądającym. Ja jeszcze to pokażę ten rysuneczek. Przepraszam, rysuneczek, wydruk. To już po prostu jak będzie skończony. O, jeszcze lecimy z ABS-em. Ja nie pamiętam, jaka jest prędkość wydruku, bodajże chyba... A nie pamiętam. Jest ta sama co dla PLA. <laughs> Później wam powiem.
Kto by był zainteresowany łożyskami Igusa, zapraszam na Allegro. Mam w ofercie. Cena 9 zł na okrągło. Przy zakupie 9 sztuk 10 gratis. Warto. Może nie też. Nie wiem, czy ktoś ma inny, czy nie te łożyska, ale czy ktoś by kupił u mnie, czy nie. Polecam, jeżeli mówię, ktoś się nie chce bawić w rozkręcanie, bo mnie bardziej denerwowało to rozkręcanie, już się może powtarzam, ale tutaj się kupi raz. Najtańsze łożysko, jakie widziałem, chyba 2,75, droższe koło piątki. No i co z tego? Przy jakichś dobrych, mocnych wydrukach to 2 tygodnie po takich dobrych 10-godzinnym dziennie użytkowaniu, to już to później to słychać, czy to tak, to już nie jest to samo co nowe. Tutaj mam troszkę stół styrany, a to były moje początki. Się skręciło, skręciłem drukarkę, każdy chciałem od razu szybko drukować, ale to jednak troszkę się pośpieszyłem, to chodziło o ten czujnik wysokości. Po prostu źle miałem, źle ustawiłem i po prostu przy kalibracji stołu, nawet gdzieś nie wiem, czy poszedłem wtedy z pokoju, on się kalibrował i wtedy po prostu było za nisko i dyszło, po prostu mi to zdarło. Tutaj też mam taki błąd jeden, to jest takie zgrubienie. No, się rozgadałem, miało być tak krótko. To do następnego odcineczka. A ja mówię ABS czy inne materiały, które się odczepiają. Tylko DIMAFIX i już. Nie żadne taśmy klejące, żadne podkładki. Chociaż podkładki też są fajne, ale one się, jeżeli ktoś drukuje dużo elementów tych samych w tym samym miejscu, te odkładki się odkształcają po pewnym czasie, jakieś takie rowki robią, czy <coughs> tutaj wystarczy spryskać szkło, czy ja mówię, czy tutaj tą powłokę z oryginalnej Prusy i przyleganie mamy bardzo dobre. Po wydruku, jeżeli ktoś by chciał sobie to przemyć tą powłokę, wystarczy zimna woda, szmatka, ładnie się wszystko ściera.
To cześć. Ja na końcu jeszcze pokażę zdjęcie gotowego wydruku. No, zakończyłem. Drukowało 5 godzin 47 minut. Ja tam kombinowałem z prędkością, raz miałem 110, później dawałem na 80. Tak mniej więcej patrzyłem, jak to będzie wychodzić w jakości. Nie popękało. Z tego względu myślę, że to jest praktycznie, miałem bodajże 80% wypełnienia. Te części do drukarki robię dużo mocniejsze. Nic nie odeszło od stołu dzięki DIMAFIX. A temperaturę jaką mam? W garażu mamy no 10, 11 stopni mniej więcej. Do zobaczenia w następnym filmie.